Cześć! Witajcie na kanale Migawka na Łódź, gdzie pokazuję Wam najciekawsze miejsca, które warto odwiedzić. Nie tylko w samej Łodzi, ale i w jej okolicach. Dziś zabieram Was w podróż w czasie, kolejką wąskotorową na trasie Rogów-Jeżów. Ta wyjątkowa linia to prawdziwa gratka nie tylko dla miłośników kolei. Znajdujemy się na terenie Rogowskiej Kolei Wąskotorowej. Jej początki sięgają tysiąc dziewięćset piętnastego roku, kiedy to wojska niemieckie zbudowały wojskową kolej polową o rozstawie szyn sześćset milimetrów, łączącą Rogów z Białą Rawską. Wąskotorówka służyła do zaopatrywania niemieckiego frontu w żywność, broń i amunicję. Za jej pomocą dowożono żołnierzy i ewakuowano rannych. Po zakończeniu pierwszej wojny światowej kolej wąskotorowa Rogów, Rawa, Biała została przejęta przez P K P. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku przekuto ją na rozstaw siedmiuset pięćdziesięciu milimetrów. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku została wpisana do rejestru zabytków. W dwa tysiące pierwszym roku P K P podjęły decyzję o jej likwidacji. Od zniszczenia uratowała ją Fundacja Polskich Kolei Wąskotorowych, która przywróciła ją do stanu sprawności technicznej. Na stacji Rogów Towarowy Wąskotorowy zgromadzono drugą co do wielkości w Polsce kolekcję zabytkowego taboru wąskotorowego. Cała kolej utrzymana jest dzięki pracy wolontariuszy, do których może dołączyć każdy pasjonat kolejnictwa. W dwa tysiące trzecim roku zostało przywrócone kursowanie turystycznych pociągów pasażerskich na zamówienie grup zorganizowanych. Uruchomiono też regularne kursy dostępne dla turystów indywidualnych. Pociągi kursują tu sezonowo, w okresie wakacyjnym, a jazda zabytkowym składem po wąskich torach to świetna atrakcja na weekend dla całej rodziny. Obecnie letnie pociągi kursują na początkowym ośmiokilometrowym odcinku pomiędzy stacją Rogów Osobowy Wąskotorowy a stacją Jeżów. Trasa kolejki wiedzie przez malownicze, pagórkowate tereny. W Rogowie możemy podziwiać dwie stacje: Rogów Osobowy Wąskotorowy oraz Rogów Towarowy Wąskotorowy z zabytkowymi budynkami i bardzo bogatą ekspozycją zabytkowego taboru.
Oprócz kolejki, nieopodal stacji znajdziemy jedno z najcenniejszych w Europie arboretów. Wysiadając na stacji kolejowej w Jeżowie, możemy udać się na spacer, by podziwiać neogotycki kościół parafialny wzniesiony w latach tysiąc dziewięćset siedem do tysiąc dziewięćset czternaście. Ponadto znajdziemy tam drewniany kościół cmentarny, prawdopodobnie z drugiej połowy siedemnastego wieku oraz drewniane domy z dziewiętnastego wieku. Wagony i lokomotywy to autentyczne zabytki techniki, a całość prowadzona jest z ogromną dbałością o detale i historię. Ten pociąg nie pędzi. On snuje się powoli przez wiejskie krajobrazy. Tutaj nie chodzi o to, żeby szybko dojechać. Tu liczy się podróż sama w sobie. Jeśli chcecie lepiej poznać historię tej niezwykłej kolei oraz wybrać się w podróż na trasie Rogów Jeżów, to koniecznie zajrzyjcie na oficjalną stronę kolej rogowska kropka p l. Znajdziecie tam aktualne terminy kursowania pociągów, godziny odjazdów oraz informacje o dodatkowych wydarzeniach, które często odbywają się na trasie. Rogowska Kolej Wąskotorowa to żywa historia i świetna przygoda. Dajcie znać w komentarzach, czy już jechaliście tą trasą, albo czy dopiero planujecie. To już koniec dzisiejszego seansu. Jeśli Ci się podobało, kliknij lubię to i subskrybuj kanał Migawka na Łódź. Zaglądaj też na mojego Facebooka. Tam czekają dodatkowe sceny. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmowym rozdziale.